Co, Pedro, kupujesz?
No, kupiłem gofry. Wróciliśmy na plażę. <laughs>
Ale już nie wiem, gdzie zachodu.
No.
<laughs> Słońca.
Fajny, fajny klimat, jest e, ciepło, dużo ludzi tutaj chodzi. Jest fajny czas e, dzisiaj.
No. Katarzynka, ty też chcesz gofra?
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
A, zostało.
Znowu gofry.
Gofry. To jest tam dobre, nie?
Mhm. I boróweczki.
Mm.
Pychota.
Ja też.
Idziemy na plażę.
It's all the things you never show. There are the things I want to
Dobra, słuchaj, Ania, nie, tutaj.
Secrets
Troszkę spóźniony, Ania.
Mhm.
Na zachód słońca. <laughs>
Już po zachodzie. Już nie ma zachodu.
Tak? Jak zwykle spóźni, jesteśmy spóźnioni.
Jak zwykle.
Ale ładnie wygląda, nie?
Pięknie.
Piękne miejsce.
Podoba mi się. Idziemy usiąść.
A nie, ładne miejsce, nie?
Mhm.
Na pewno bardzo ładne. Zobacz, ile tam jest taki statek, nie?
Tam statki są, no. Ale to pięknie wygląda.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Kasia, nie tak daleko, bo ciebie nie widać.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here
I co, no, wrócimy?
Wracamy do domu. Po plaży, wykąpani, wyplażowani. Siedzieliśmy do nocy, no bo jak, żeby tu wyjść szybciej, nie Pedro?
No.
No jak idziemy na plażę, to my tak do, do rana, do rana.
No jak zawsze. <laughs>
Ale kogo widzieliśmy?
Kogo?
Widzieliśmy dziewczynkę, która czekała na swoją mamę przed ubikacją z elektronicznym <laughs> papierosem.
Hm.
A była młodsza niż Kasia, nie?
No.
No i tak ładnie naśladowała swoją mamę.
Taka zabawka dla dzieci, nie?
No dla dzieci taka zabawka, ale kurczę, żeby takie zabawki były?
No.
Dajcie znać w komentarzach, czy w ogóle widzieliście takie zabawki a la elektroniczny papieros dla dzieci. I czy w ogóle takie rzeczy pochwalacie, bo ja uważam, że to jest przesada, żeby dla dzieci były zabawki na wzór papierosa elektronicznego i żeby po prostu dzieci się takim czymś bawiły, bo ona faktycznie siedziała i co chwilę brała do buzi i tak puszczała dymek. Taki ala dymek, bo oczywiście dymku żadnego nie było. No także myślę, że, że to jest przesada, żeby takie zabawki dla dzieci produkowali. A ty? Też tak myślisz?
Też myślę.
Teraz mamy darmową kamerę, bo naprzeciwko nas dosłownie jedzie samochód. Także jak nie zejdziemy, to nas przejedzie.
No. Ja też myślę, to jest.
Da- darmową nie kamerę, a darmową lampę chciałam powiedzieć. Oświetlenie darmowe. Zbierają śmieci.
No. Dla mnie też jest taki.
A to śmietnie.
Dla dzieci powinno być zabawki dla dzieci. I
Miś już nawet jestem za tą gęsią, no niech dziecku kupią gęś tą białą.
no.
I niech nosi pod pachą.
Ale my nie widzieliśmy, tylko dwa osoby ja widziałam, a ty jedną.
Z gęsią?
No, to twoja koleżanka widziała.
No, ale, ale jednak papierosy elektroniczne to uważam, że to jest zły pomysł.
Ja też myślę, nawet papierosy elektroniczne, zabawki dla dzieci nie jest fajne. Nawet elektroniczny papieros <laughs> dla dorosłych i prawdziwy papieros dla dorosłych też nie jest dobry na zdrowie.
Na zdrowie.
Ach, teraz lepsze.
A teraz lepiej. No ja idę prawą stroną. Także słuchajcie, tutaj jak się wraca właśnie z nadmorza, idzie się w stronę Wrzeszcza, To niestety właśnie między tymi pieszymi jeżdżą rowery i to takie chodzenie jest trochę nie, nie bardzo.
No.
I też jeżdżą elek- elektryczne hulajnogi, które naprawdę jadą szybko. No i dzisiaj była taka sytuacja, że naraz jechało z siedem takich hulajnog elektrycznych dość szybko. No więc to nie było przyjemne. Nie było.
O, już idzie jeden tam.
Na szpilkach.
Na szpilkach jechała.
Zobaczcie, szybko.
Na disco.
Na takich małych szpilkach, klapko szpilkach.
Na disco, bo już tam się na plaży zaczęło disco.
Teraz jest tak, né? Dziewczynka jedzie na dyskotekę i tylko muszę brać hulajnogę i...
Na hulajnodze. Ale jak to jest fajnie, nie trzeba mieć prawo jazdy, nie?
No.
Nie trzeba mieć prawo jazdy, tylko torebunia, szpilunie i aplikacja. Płacimy za hulajnogę i cyk. No i potem wracamy, nie? Fajnie.
No.
Nie trzeba taksi brać. I się człowiek nie spoci.
No.
Dojedzie. Tanio. Ile kosztuje za minutę? Złotówkę? Czy ile?
A, ja nie pamiętam.
Ale powiedział, że grosz.
Tam, tam dni zapłaciło chyba dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć złotych to dużo, bo przecież to nie było.
Dużo.
To nie było.
Nie wiem, czy to było piętnaście minut, dwadzieścia minut.
No to, to droga jest ta hulajnoga.
No, to nie jest tak do końca łatwo, e, tanie.
Chyba taksówka byłaby tańsza.
No. Albo tramwaj jest tanie.
Tramwaj. O właśnie, bilet na tramwaj lepiej kupić. Zdecydowanie.
No.
Właśnie przed chwilą minął nas deskorolkarz. Myślałam, że to, że to jest kobieta, <laughs> szczerze mówiąc. Ale Kasia mówi, nie, mama, to nie może być kobieta.
<laughs>
To przecież no, w biodrach nie miała wcięcia, ale miała takie bujne włosy. Mówię, takie bujne, długie włosy.
I miała twarz chłopięcą. Miał.
Ale Kasia mówi, miała twarz taką chłopięcą. No i słuchajcie, teraz znowu ta kobieta, ala kobieta przejechała.
Mama, obrażasz!
<laughs> I ja się spojrzałam, nie, to jest jednak mężczyzna. No ale po prostu ma super włosy. No nie jedna kobieta chciała.
A jak on cię ogląda?
Znaczy to nie ma się co obrażać. Ja mówię, że ma włosy takie, ma dobre włosy, grube i takie kręcone, jak po prostu nie jedna kobieta by chciała mieć.
Mama!
Więc być może by nawet mógł reklamę robić takiego szamponu do włosów, jaki używa. Bo jak jedzie on na tej deskorolce, wiecie, to naprawdę te włosy za nim jak flaga <laughs> powiewają. Co nie?
No.
Jak flaga.
Nie do końca.
A, taki
Jak nie do końca.
No to
efekt był.
Efekt taki jest, trzy D.
A my idziemy dalej. I dzisiaj, słuchajcie, mamy takie nocne rozmowy, gdańskie nocne rozmowy podczas powrotu,
Dopóki się bateria nie rozładuje.
podczas powrotu z plaży do domu.
Znów jedzie.
O, jedzie, jedzie.
Ale nie nagrywaj.
Nie będę tak mocno, nie, ale przejedzie, więc zobaczycie.
To była kompletnie chłop.
O, widzieliście? Ale zasuwa. No i włosy miał takie jak flaga. Rozwiane. Rozwiane blond włosy.
Nie.
No tak naprawdę widzicie, jak to jest. Jedna kobieta często marudzi, że włosy ma jak piórka. Nawet nie może kitka uczesać, bo jak uczeszę kitka, to tu łyse wystaje, tam <laughs> gdzieś brakuje.
Ale nie u ciebie.
A, a właśnie niektórzy mężczyźni z kolei mają tak dużo tych włosów pod dostatkiem, żeby mogli niejedną babkę obdarować swoimi kłaczkami. No ja akurat nie mam tego problemu, słuchajcie, moje kłaczki są pod dostatkiem, trzeba właśnie tu i ówdzie wycinać.
Ja też nie mam problemu.
No i ta panna Katarzyna też nie ma. A ty?
Też nie mam.
<laughs> Nie masz problemu, nie? Z włosami.
Nie, nie mam problemu.
Znaczy póki co jeszcze nie masz.
Jeszcze mam włosy, no.
Jeszcze masz włosy.
<laughs> Się cieszę. <laughs>
A może będziesz miał kitka?
Może kitka będziesz miał.
No.
Chciałbyś kitkę?
Paulo będzie miał.
Nie.
Paulo ma mieć, ale ty nie chcesz.
Właśnie ostatnio dostaliśmy propozycję. Nasza zaufana fryzjerka powiedziała, żeby właśnie Paulo zapuścił włosy tak jakoś tak z tyłu na czubku głowy, że będzie można kitkę robić.
Jak będą mu przeszkadzały.
Jak będą mu przeszkadzały. Ale raczej chyba Paulo się na to nie skusi, bo on lubi po prostu mieć włosy krótkie.
Jak chłopak.
Jak włosy.
Nie będzie tak chodził i będzie.
On lubi mieć włosy właśnie jak <clears throat> chłopak, krótko. No i takie przystrzyżone.
Ale on ma i tak dużo tych kłaków.
On ma i tak dużo kłaków. A tam jest Biedronka i ona czynna. To my, słuchajcie, się kierujemy do Biedronki.
To i skończ tą rozmowę, idziemy do Biedronki.
Kończymy rozmowę. Żegnamy się póki co z wami. Lecimy do Biedronki. A potem kto...
Dla was to będzie sekunda, zanim się zobaczymy, ale dla nas to wieczność.
A dla nas to będzie godzina, bo wiecie, jak my skoczymy do takiej Biedronki, to, nam my, to my znikamy na godzinę albo i dwie, chyba że nas wyrzucą.
Nie.
Lecimy. Tu, tu, tu.
Slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.